Nie mam pojęcia, co bym zrobiła bez airfryera. I jest to sprzęt, który odmienił moje życie na lepsze. Jeszcze tydzień temu nie wiedziałam, że można z niego robić takie rzeczy. Amazing. Ogólnie to cześć, dzień dobry, witam was z powrotem na moim kanale, z tej strony Patrycja. I myślę, że to będzie nasz stały nowy kadr, ponieważ siedzę przy moim biurku i zaczynamy takiego luźnego vloga. Zaczął się październik, a co z tym idzie studia. Zaczęłam studiować dziennikarstwo i komunikację społeczną na Uniwersytecie Adama Mickiewicza w Poznaniu. I jestem w Poznaniu już lekko ponad tydzień. Przez to, że jestem na magisterce, ten plan jest troszkę luźniejszy i ja zajęcia zaczynam dopiero w przyszłym tygodniu. Miałam tylko jedno spotkanie organizacyjne i w tym tygodniu ma zajęcia inna grupa, także ja jeszcze mam czas, żeby się przygotować i to jest właśnie coś, co będziemy robić w tym vlogu, czyli razem ze mną przygotujecie się na nowe studia. Jestem mega podekscytowana na ten kierunek. Jest to totalnie coś innego niż dietetyka, którą skończyłam, więc mam w sobie mnóstwo takiej inspiracji, dobrej energii, ale nie nagrywałam w tym tygodniu, bo potrzebowałam trochę czasu, żeby tutaj się osiedlić. Czekam jeszcze na kilka dodatków do mieszkania, ale też już wprowadziłam troszkę zmian. Złożyłam swoją pierwszą półkę, więc później też wam pokażę update mojego mieszkania. Mieliśmy już troszkę przygód z moim pieskiem, bo jeżeli nie wiecie, wyprowadziłam się wraz z moim pieskiem, także mieszkamy sobie tutaj we dwójkę. No i zdążył się pochorować. Znaleźliśmy już weterynarza w Poznaniu, ale to wszystko wam później opowiem. Chciałam zrobić takie małe wprowadzenie, więc bardzo się cieszę, że będziecie ze mną w tym całym procesie poznawania Poznania. Naprawdę życie jest super. Coraz bardziej czuję się w tym mieszkaniu jak w domu, ale to wszystko zaraz później. Dopiłam herbatkę, idę z Nemem na spacer i zaczniemy ten dzień. Zapraszam do oglądania. Robimy makijaż i robimy też update. Zacznijmy sobie od tego, że jestem tu tydzień, a już byłam z Nemem u weterynarza. I nie tylko dlatego, że chciałam znaleźć takiego weterynarza pierwszego kontaktu, który będzie nam robił odrobaczanie i tak dalej, tylko potrzebowałam iść z Nemem do weterynarza, bo się trochę zmartwiłam. Wydawało mi się, że ze stresu zaczął gryźć sobie ogon i ogólnie był taki dosyć zestresowany, więc dla bezpieczeństwa znalazłam już klinikę i byliśmy sobie kilka dni temu. Okazało się, że chłopak ma alergię na smaczki, plus właśnie doszedł ten stres i fun fact, przez to, że Nemo się stresował, ja też się stresowałam i widzę, że tutaj mi coś wyskoczyło, tutaj mi coś wyskoczyło, więc tak moje ciało reaguje na stres. Także nie dość, że musiałam go odrobaczyć, no to dostał trochę lekarstw, żeby odbudować mu też tą sierść, którą sobie pogryzł. I ja cały czas uważam, że się stresuję bardziej Nemem niż sobą, ale wydaje mi się, że jest coraz lepiej, bo mam więcej czasu wolnego niż kiedykolwiek miałam, a wiem, że w domu rodzinnym Nemo nie miałby tyle uwagi, bo moi rodzice pracują, mój brat chodzi do szkoły, a ja mam zajęcia na uczelni 3 razy w tygodniu i nawet kiedy mam dzień uczelni, to i tak mam przestrzeń na to, żeby wrócić do domu, wyjść z psem i mogę poświęcić tą całą uwagę pieskowi. Tak samo dostałam pracę. Znalazłam kilka miejsc, w których będę pracować jako instruktorka pilatesu i bardzo za tym tęskniłam, za tą nową energią, za tym, że będę mogła od podstaw kogoś nauczyć reformerów. I tak powoli odnajduję się w nowym mieście. Poznałam też już część mojego kierunku, co prawda nie wszystkie osoby, bo ja na roku mam coś około Setki osób. Jeszcze nie wiadomo, czy wszyscy przyjdą na zajęcia, bo wiecie, jak to jest, że się dostaniecie na studia. To są osoby, które składały papier na kilka uczelni i na przykład wybrały jakąś inną, ale poznałam już kilka osób z mojej grupy. Już 2 razy wyszliśmy sobie na miasto, bo ustawiałam sobie w głowie taki cel, żeby wychodzić do ludzi, żeby poznawać nowe osoby, bo ja tu nikogo nie znam i przez pierwsze 5 dni tak naprawdę wychodziłam sama i dopiero w tym tygodniu jakoś tak zaczęłam wychodzić, poznawać nowe osoby, nie licząc oczywiście mojej pracy. To jest moja druga przeprowadzka, ale na przestrzeni tych 2 lat, kiedy byłam na Erasmusie, a teraz widzę, jak dojrzałam do tej decyzji, że faktycznie chciałam się wyprowadzić i nie dlatego, żeby uciec przed problemami, przed jakąś taką moją chorobą, tylko faktycznie czuję, że bardzo tego potrzebowałam, bo teraz wiem, jakie mam swoje potrzeby i też nie mam takiego limitu czasu, jak było na Erasmusie, że macie tylko pół roku, żeby oswoić się z nowym miastem, znaleźć przyjaciół, a teraz mam taką perspektywę 2 lat, że mogę sobie tu ułożyć życie, ale jeżeli w jakimś momencie poczuję się samotna, poczuję się gorzej i będę potrzebowała porozmawiać z moją rodzinką, to wsiadam w pociąg i jadę do domu, szczególnie, że piątki mam wolne na uczelni, więc tak naprawdę mam troszeczkę przedłużony weekend i myślę, że raz na jakiś czas będę wracała do domu, tak po prostu, żeby spotkać się z moją rodzinką. Oni też troszkę tęsknią za Namysłowem, ale taki właśnie update, nie miałam jeszcze żadnych zajęć na uczelni, więc tutaj się nie wypowiem. Dopiero w przyszłym tygodniu zaczynam pierwsze wykłady i ćwiczenia, więc będzie osobny vlog z mojego pierwszego tygodnia na uczelni, bo teraz miałam tylko tą inaugurację i spotkania organizacyjne, ale zapowiada się naprawdę fajnie. Mam wybór fajnych specjalizacji, w ogóle wydział, przedmioty, więc mam fajne porównanie. Na razie zapowiada się świetnie. Chciałabym na dniach przygotować sobie iPada, wypisać cały plan na semestr, bo już dostałam plan zajęć, już wiem, w jakiej jestem grupie, więc to wszystko zrobię na tym vlogu. Muszę dzisiaj iść na pewno do Lidla. Mamy czwartek, co oznacza nową gazetkę, nowe kupony, więc zrobię jakieś uzupełnienie. Spotykam się też dzisiaj z jakąś nową osobą, ale to zaraz, na razie się ogarniamy. Jestem też ciekawa, co tam u was, czy zaczęliście rok akademicki, czy może chodzicie do szkoły, a może nie studiujecie i pracujecie. Spill the tea w komentarzach. Zmiana planów. Niestety dzisiaj nie mam jeszcze pracy. Przed chwilą miałam małe załamanie z tego powodu, ale od czegoś trzeba zacząć. Wiem, że na początku nie będzie za dużo chętnych na zajęcia, szczególnie, że wiem, że zajęcia na reformerach nie należą do tanich, ale staram się nie załamywać, ale bardzo mi brakuje prowadzenia zajęć. Skończy się na tym, że otworzę swoje studio w Poznaniu, bo tu mało jest studiów pilatesu mimo wszystko, ale nie o tym, nie załamujemy się. Poszłam do Lidla na zakupy. Drosuśczek, mam taką satysfakcję z tego, jak skanuję aplikację Lidla i nagle mam jakieś 10 zł rabatu. Jestem mistrzem promocji. Oczywiście miałam kupić tylko jabłko i brzoskwinie. Kupiłam winogrona na last minute promocji, banany. Kupiłam sól, ale się tu rozsypała. Nie! Co ja mam teraz zrobić? Trochę przypraw, których mi brak. Nymuś. Pomidorki. No i coś, po co głównie poszłam do Lidla, czyli jabłka i brzoskwinie. Ale wszystko mam w soli! Matko jedyna! Pierwszą rzeczą, którą zrobię, przygotowując się na studia, jest ogarnięcie mojego iPada. Ja korzystam z aplikacji GoodNotes do robienia notatek. Ona jest płatna, ja mam subskrypcję roczną i wiem, że są inne programy do robienia notatek, ale ja do GoodNotes mam sentyment, bo to była pierwsza aplikacja, której zaczęłam używać. Nauczyłam się na niej robić notatki, więc na razie nie planuję jej zmieniać. Bardzo dobrze mi się z niej korzysta, dlatego stworzymy sobie nowe zeszyty.
Przesunę się może bardziej do boku, żeby udostępnić Wam ekran, żeby pokazać Wam, jak ja to robię, jak tworzę sobie zeszyty i jak przygotowuję iPada na nowe studia. Na laptopie odpaliłam sobie mój plan zajęć, żeby zobaczyć, jakie mam przedmioty i już odpaliłam sobie GoodNotes. Tutaj możecie zobaczyć mój profil główny i mam kilka folderów, jak planer, studia, bar, social media i reszta. I głównie na tych folderach sobie pracuję. My dzisiaj skupimy się na studiach. Przyniosę sobie wszystko do AWF-u i myślę, że te foldery z poprzednich studiów włożę jeszcze do jednego folderu, który nazwę po prostu licencja. Tutaj fajnie możecie sobie zmienić kolor folderu i wszystkie te foldery schowam tutaj, żeby nie stracić notatek, bo jednak głupio mi usuwać te wszystkie notatki z fizjologii, a nóż, widelec komuś się przydadzą. Czas na stworzenie nowego folderu, jakim będzie UAM. Wybiorę sobie taki kolorek i teraz utworzę każdy nowy zeszyt na każdy przedmiot. Nie będę miała jakoś dużo przedmiotów, teraz tak patrzę, bo jednak magisterka różni się nieco od licencjatu. Będę miała takie przedmioty jak teoria komunikowania masowego, analiza zawartości mediów, psychologia społeczna, opinia publiczna czy prawa autorskie. To są akurat przedmioty na ten semestr, potem będzie też specjalizacja, ale do tego jeszcze troszkę czasu, dlatego teraz po kolei utworzę sobie zeszyty. Myślę, że będę miała jedną okładkę do wszystkich zeszytów. Już nie potrzebuję mieć wszystkiego takiego aesthetic, ale chcę mieć taki ład i porządek i minimalizm. To teraz u mnie jest najważniejsze, więc tak przygotowuję mojego iPada na nowy semestr. Jestem bardzo ciekawa tych przedmiotów i w ogóle tych studiów, bo oczywiście na spotkaniu organizacyjnym nasz opiekun roku powiedział nam, że dziennikarstwo na UAM-ie jest najlepszym dziennikarstwem w Polsce, ale wiadomo, ile stron, ile rankingów, tyle opinii, więc dam Wam znać za 2 lata, czy faktycznie tak jest i czy polecam. Także zachęcam do zostawienia subskrypcji, żeby być ze mną na bieżąco. I od razu jak tak z Wami gadam, pokażę Wam, co zmieniło się w moim mieszkaniu. Kupiłam sobie taką półkę w Sinsaju i najlepsze jest to, że ona przyszła oczywiście niezłożona i siedziałam chyba jakieś 2 godziny i ją składałam. Nie jestem w tym najlepsza. To chyba Wam pokazywałam taką moją ściankę. I tutaj pan Nemosław dostał nową zabawkę, a mianowicie został jesieniarą i dostał cynamonkę. Około 13 idę się spotkać z koleżanką, ale mega mnie cieszy to, że moje mieszkanie staje się takim moim domem, bo jednak na zewnątrz jest zimno i wiem, że będę tutaj spędzała dużo czasu, więc te małe rzeczy w mieszkaniu sprawiają, że czuję się tu bardzo dobrze. Ja w ogóle nie spodziewałam się takiej zmiany temperatur. W jednym tygodniu było 27 stopni, a teraz jest 13. Tak nagły spadek temperatury sprawił, że teraz jest mi tak zimno. Normalnie sąsiedzi się pytają, kiedy będziemy mogli włączyć ogrzewanie. Idę teraz na miasto, ubrałam się warstwowo, żeby jakoś to przetrwać, ale nawet moja mama się spytała, czy potrzebuję już kurtki zimowej, bo oni się zastanawiają, czy nie wyciągać swoich. Także dajcie znać, jak sobie radzicie, bo pogoda w tym roku to jest jakiś żart.
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth.
Dzień dobry kolejnego dnia, jestem lekko przeziębiona. Jak rano byłam z Nemem na spacerze, było 2 stopnie na zewnątrz. Ale mam herbatkę, piję witaminę C i dbam o siebie. Kupiłam sobie dynię, więc ją upiekę dzisiaj, żeby mieć jakieś fajne, cieplutkie posiłki. Idę dzisiaj na 2 rozmowy o pracę. Mam też trening wprowadzający do pole dance'u, zobaczyć, do której grupy się nadaje. A tak to raczej na spokojnie, muszę odebrać jedną paczkę w Sinsaju. Już prawdopodobnie ostatnia, jeżeli chodzi o dekorację mojego mieszkania. I tak bardziej chcę wszystko jeszcze ogarnąć, przygotować meal prep na kilka dni. Wczoraj wieczorem jeszcze byłam ze znajomymi Ze studiów na mieście. Gdyby nie to, siedziałabym w domu, oglądała coś na YouTubie, na Netflixie i ostatecznie nikogo bym nie poznała. A tak to poznaję osoby nie tylko z mojej grupy, ale z całego kierunku, więc powoli zaczynamy studencki sezon. Ale jak mówiłam, dopiero w poniedziałek zaczynam wykłady i ćwiczenia. Szczerze mówiąc, wprowadzając się do tego mieszkania, myślałam, że popadnę w jakiś zakupoholizm, bo pierwszy raz przeprowadziłam się na dłużej niż pół roku. Nie leciałam nigdzie samolotem jak do Włoch na Erasmusa, więc teraz mogłam wziąć ze sobą więcej rzeczy. I jak do tego podchodziłam na samym początku, chciałam, żeby moje mieszkanie było jak najbardziej moje, pomimo tego, że ja wynajmuję to mieszkanie, ale też nie chciałam wpadać w szał zakupowy jakiś Temu, Sinsay, Primark. Mimo wszystko przyznam się przed wami, że kupiłam coś na Temu, ale te paczki, które widzicie, są to ostatnie paczki, więc już nie będę zamawiać rzeczy, bo nie mam na tyle miejsca, nie mam na tyle potrzeb. Tak naprawdę teraz mam wszystko, co chciałam. Jedyne, co mi pozostało, to wyjąć te rzeczy i poukładać, udekorować to mieszkanie już tak ostatecznie. Pokażę wam, co kupiłam, co rodzice mi wysłali, bo jeszcze zamówiłam niektóre rzeczy do Gdańska i nie zdążyły przyjść, kiedy jeszcze tam byłam. Prędzej czy później utopię się w tych kartonach, ale muszę to wszystko regularnie wyrzucać. Zaczynamy od Sinsaya. Zamówiłam śmietnik do łazienki. I patrzcie, o ładny, drewniany. Kocham Sinsaya online, ale chyba teraz będę już miała zakaz. Taki jeden słoiczek na przykład do płatków owsianych, makaronu, żebym nie musiała bezpośrednio z opakowania, tylko to będę sobie przerzucać. Kupiłam też suszarkę do ubrań. Mega się jaram. Kocham dorosłe życie. Kupiłam też taki plakat. Powieszę sobie nad łóżkiem. Definicja wszystkich kaw, żebym wiedziała, co zamawiać. Mam tutaj takie plastikowe krzesła i jest mi zimno, jak na nich siedzę, więc kupiłam sobie taki mały dywanik na krzesełko, żebym nie marzła. Patrzcie, jaki słodziak. Taki mały Nemo. Dołączę do mojej kolekcji tutaj, o. To na tyle z Sinsaya. Przechodzimy do Temu. Kupiłam wycieraczkę w jamniki. Jeden mówi welcome, a jeden mówi see you. Amazing, ale mi się to podoba. Zestaw do kuchni również w jamniki. Ścierki do kuchni, mam nadzieję, że Nemo nie będzie zazdrosny, że tyle jamników. Moje mieszkanie jest jamniki themed. I coś, co zawsze chciałam mieć w pokoju, czyli taka lampka imitująca zachód słońca. Także wieczorem ją przetestuję. I tak uważam, że jest tych rzeczy multum, także teraz się odgruzuję, udekoruję. Tak, to jest to, czego potrzebowałam. Teraz wiem, że to będzie moje mieszkanie. Tak już totalnie.